Dzisiaj stoi przed nami kwiat tej ziemi. Blisko stu pięćdziesięciu ochotników, którzy za chwilę złożą przysięgę wojskową. Wszyscy oni, nie rezygnując z dotychczasowej aktywności, wzięli na siebie dodatkową odpowiedzialność, gotowość do obrony ojczyzny.
Wojska Obrony Terytorialnej rozra-, rozrastają się liczebnie. W połowie ubiegłego roku powołaliśmy do życia trzy nowe brygady, w tym stołeczną, osiemnastą Brygadę Wojsk Obrony Terytorialnej. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy postanowili dołączyć do szeregów osiemnastej Stołecznej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Niemal stu pięćdziesięciu żołnierzy przed chwilą złożyło swoją przysięgę. Ślubowało służbę ojczyźnie, ślubowało obronę ojczyzny. To bardzo ważne słowa, to bardzo ważny moment w życiu każdego żołnierza. Bardzo dziękuję, że postanowiliście Państwo połączyć swoją aktywność zawodową ze służbą wojskową. Wojska Obrony Terytorialnej sprawdzają się. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości co do służby żołnierzy W O T u. Żołnierzy, którzy są zawsze gotowi, którzy są zawsze blisko. Tworząc Wojska Obrony Terytorialnej, nadaliśmy inny, nowy wymiar, właśnie lokalny wymiar służbie wojskowej. Żołnierze W O T u sprawdzili się podczas epidemii, niosąc pomoc tym wszystkim, którzy tej pomocy potrzebowali. Sprawdzili się, sprawdzają się zawsze wtedy, kiedy trzeba usuwać skutki klęsk żywiołowych, kiedy należy wspierać straż pożarną. Sprawdzili się i sprawdzają się na granicy polsko-białoruskiej, kiedy wspierają strażników granicznych, żeby zatrzymać atak hybrydowy, jaki wciąż jest przeprowadzany na naszą ojczyznę. Ale zasadniczym zadaniem żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej jest stanie na straży bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Oprócz tego, że wzmacniamy liczebnie Wojsko Polskie, powołując do życia nowe jednostki na miejscu jednostek, które do dwa tysiące piętnastego roku były likwidowane, oprócz tego, że wzmacniamy Wojsko Polskie, wyposażając Wojsko Polskie w nowoczesny sprzęt, w nowoczesną broń, że wspomnę o artylerii, o wyposażeniu nowoczesnym, które pozyskaliśmy ze Stanów Zjednoczonych, z Korei Południowej, że wspomnę o wojskach pancernych, że wspomnę o lotnictwie, to także wzmacniamy Tą część wojska, która jest odpowiedzialna właśnie za wspieranie ludności cywilnej, i tą częścią, tym rodzajem wojska są żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. To jest cały proces, który służy realizacji naszej strategii, strategii zresztą całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, strategii obrony i odstraszania. Ci, którzy dziś złożyli przysięgę, to niemal stu pięćdziesięciu ludzi, mieszkańców Warszawy, okolic Warszawy. To ludzie w wieku od osiemnastu lat do ponad pięćdziesięciu lat. To ludzie aktywni zawodowo. Jedna trzecia, prawie jedna trzecia spośród tych, którzy złożyli przysięgę, to są studenci. Jedna czwarta to panie. Bardzo dziękuję za właśnie taką aktywność. Dziękuję za to, że są Państwo gotowi do tego, żeby bronić ojczyzny. W całej Polsce wczoraj i dziś ponad pięciuset żołnierzy złożyło swoją przysięgę. W ogóle w czasie tej przerwy feryjnej związanej z feriami zimowymi w ramach programu Ferie z Wojskiem Obrony Terytorialnej prawie dwa i pół tysiąca żołnierzy zdecydowało o przystąpieniu do Wojsk Obrony Terytorialnej. To jest niemal czterokrotnie więcej niż w roku ubiegłym. Bardzo za to dziękuję. To jest właśnie wymiar naszej służby ojczyźnie. To jest wymiar tego, że troszczymy się o bezpieczeństwo naszej ojczyzny. I jeszcze, proszę Państwa, miejsce złożenia przysięgi. Miejsce wyjątkowe. Plac Zamkowy przy Zamku Królewskim, zamku zniszczonym podczas okupacji niemieckiej, zniszczonym przez Niemców, potem z mozołem odbudowywanym, zamku, który stanowi symbol naszej polskiej suwerenności, który stanowi symbol naszej polskiej wolności. Zachęcam wszystkich tych, którzy jeszcze nie podjęli decyzji, czym chcą zajmować się w życiu, żeby skorzystali z naszej propozycji wstąpienia do Wojska Polskiego, żeby skorzystali z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. To naprawdę jest bardzo dobry pomysł na życie. Ci, którzy są aktywni zawodowo, zapraszam, żeby wstępowali w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. Można połączyć aktywność zawodową ze służbą wojskową. A dzięki właśnie temu, że szeregi Wojska Polskiego rozrastają się, że przybywa z roku na rok żołnierzy Wojska Polskiego, nasza ojczyzna jest bezpieczna.